Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, ale dzisiaj chcę zaprezentować wam nową serię, widzowie, nową serię. I teraz tak, pytanie do was, nie wiem jak to nazwiemy, ale ogólnie seria będzie bardziej pod live'y. Nie wykluczam tego, że właśnie nie będą pojawiać się z niej też odcinki, bo powiem wam, że tworzyliśmy na live urodzinowym, który miał miejsce niedawno, to gospodarstwo i naprawdę bardzo mi się spodobało, dlatego uznałem, że dla tych wszystkich, co nie byliście właśnie wtedy na live'ie, chciałbym je zaprezentować, pokazać jak się prezentuje, wszystkie zakamarki i tak dalej, po prostu wam pokazać. I mam do was prośbę, czy możecie widzowie zostawić łapeczkę w górę i pod tym właśnie filmem daj łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale, jeżeli oczywiście jeszcze nie masz. Ja, jeżeli będziesz chciał, mogę również dać ci subskrypcję, napisz w komentarzu, że dałeś mi suba i tak dalej, ja do ciebie na kanał też wejdę i dam ci subskrypcję. Nie mam z tym żadnego stary problemu, albo stara, <laughs> nie wiem, może jesteś dziewczyną. Słuchajcie, no i napiszcie jakiś komentarz też, bardzo dla mnie ważna jest wasza ocena tego gospodarstwa, także jeżeli zobaczycie ten odcinek, zobaczycie jak to gospodarstwo się prezentuje i dajcie znać, czy wam się to podoba, czy byście chcieli zobaczyć jakieś odcinki z tego. Gdzieś tam właśnie czasami no, bym to puszczał po prostu, bo ogólnie zamysł tego gospodarstwa, które budowałem, było, że będzie to pod taką serię na live'y, żebyśmy po prostu fajnie na live'ach mogli spędzać czas i tutaj to rozwijać, bo to będzie seria realna, dlatego czekałem również z tym odcinkiem, bo zobaczcie, saldo mamy 600 akurat tysięcy. Ja, słuchajcie, myślałem, żeby na początek ustawić sobie saldo, no myślę, że tak nie przesadzić, 5000, nie? O, czekajcie, bo tutaj mi się coś pokasztaniło. Ustawmy sobie 5000. Ja jestem za tym, żeby było 5 koła. Nie wiem, co wy o tym sądzicie. Myślę, że to nie jest ani dużo, ani mało. Za to kupimy nasiona, bo jeszcze mamy pola do wykoszenia, także z tego też trochę zarobimy. Mamy 3 pola, co wam też również pokażę te pola później. No ale dobra, nie przedłużając, widzowie, chcę wam zaprezentować, jak to się wygląda. Tu jest wjazd do mojego gospodarstwa. I tak, tu mamy na początku śmietnik, ławeczkę, no tutaj skrzynkę oczywiście pocztową taką, no i bramę wjazdową oczywiście. Maszyny też wam zaprezentuję, bo razem wspólnie na live żeśmy to wszystko wybierali. To teraz tak, może najpierw na początku zaczniemy sobie od tutaj ogródeczka. Przejdźmy sobie do ogródeczka, widzowie. I tak, w ogródeczku, no udało się, widzowie, gdzieś po taniości kupić używane jacuzzi, widzowie, także to jest największy chyba luksus na tym gospodarstwie. To oto jacuzzi tutaj przed bramą. Mamy starą taczkę, mamy taki kosz, też gdzieś na złomie znaleziony. Mamy, widzowie, tutaj takie miejsce, gdzie można sobie pograć w szachy, w warcaby. Tu przychodzą sąsiedzi, razem sobie siedzimy, gramy. Oczywiście, widzowie, pranie. No i tutaj tunel, w którym na razie jeszcze nic nie ma, ale spokojnie, niedługo coś tutaj, widzowie, się znajdzie, także na spokojnie. Tutaj takie, no takie tujki, można powiedzieć, no są, no co, żeby się troszkę tak zakamuflować tu przed sąsiadami, bo tu mnie denerwuje, widzowie, jak wychodzą na balkon i patrzą się, co tu się po prostu dzieje, tak? Czekaj, to coś tu...
A, bo tu jest automatyczne takie nawadnianie zrobiłem. Tu tak kwiatuszki, widzowie, elegancko klimacik. Moim zdaniem fajny jest. Słuchajcie, czasami odwiedzają jakieś dzieci, także też tutaj huśtaweczka, żeby mogli się pohuśtać. No i taka stara fura, to jest stara fura po dziadku, widzowie, ona tu stoi, stoi, bo żal jej na złom oddać, ale będzie trzeba chyba niedługo to oddać, no bo to jak to wygląda, widzowie, sąsiedzi chodzą i jak to po prostu tutaj wygląda. Jeszcze pieska, widzowie, właśnie nie mamy, ale bramę mimo wszystko zamknę, bo piesek będzie może za jakiś czas byśmy pojechali i ze schroniska kupili. Tutaj, widzowie, trzeba troszkę zadbać, bo przez deski tu nam trawka porosła, także trzeba tutaj jakoś to, myślałem, żeby te deski zdjąć, po prostu ogarnąć, ale nie wiem, czy się tak z tym pieprzyć, po prostu jakoś to będzie trzeba zabezpieczyć, jakoś, nie wiem, plandekę tu <laughs> walnąć i nie będzie nic wyrastać. No i tu stół, tu robią się imprezki, widzowie, latem, także tutaj zawsze głośniczek postawimy i robimy imprezy. Tu jest również grill, no już wyciągnięty, no bo teraz lato, także elegancko. No i co? A widzowie, ominąłem jeszcze. Mamy tutaj nasz pług, trójeczkę, także tak się on prezentuje. Trójeczka, pług mamy jeden, niestety tylko na gospodarstwie, nie stać nas na więcej, ale z czasem może kupimy coś jeszcze innego. Mamy tutaj, widzowie, też taką dwukółeczkę. No mi się wydaje, że jest dosyć spoko. No dwukółeczka stoi w krzakach, bo jest rzadko używana. No teraz na pewno ją wyciągniemy do żniw, bo zawsze, widzowie, bo mamy tylko jedną przyczepę oprócz dwukółki, zawsze tam gdzieś więcej coś się nasypie, nawet i troszeczkę, ale zawsze coś się nasypie, także ją zawsze na żniwa wyciągamy, a tak ona praktycznie cały rok stoi, no ewentualnie gdzieś tam do lasu podjechać, drzewo naciąć, to też bierzemy to dwukółkę i trybi. Tu betoniarka, no i tutaj, widzowie, co? Na ziemniaczki oczywiście piwnica, nie burzyliśmy jej, bo jest jeszcze git. Zawsze tam te ziemniaki jakoś się do niej tutaj wpierdzieli, widzowie, no i tak to wygląda. Ale co najważniejsze na naszym gospodarstwie, widzowie, to stoi tutaj Ursus C4011 oraz Ursus C330, widzowie. No jest maszyna, jest maszyna naprawdę potężna, strasznie mi się to, widzowie, podoba, te moje ciągniki mają swój na pewno naprawdę bardzo fajny klimat, który myślę, że no widać. Nie wiem, czy podoba wam się kolorystyka tej 40, ona była jakiś czas temu remontowana, no już jakiś czas temu, zobaczcie. No tu są felgi czerwone oraz tur czerwony. Nie wiem, czy wam się to podoba. Ja wam powiem, że mi się to podoba, bo jest to coś trochę innego. Te felgi czerwone mają jakiś swój klimat. Wiem, że niektórym się to spodoba, niektórym nie. No wiadomo, każdemu nie dogodzi, ale jak dla mnie wygląda to naprawdę, no fajnie, naprawdę fajnie to wygląda. To taka czterdziecha, z którym u nas jest na gospodarstwie. Oczywiście mamy do niej łyżkę, widzowie, oraz takie widły do obornika. No i również te widły są do widzowie belek i tak dalej, korzystamy z nich. No i oczywiście tur jest na linkę, widzowie. No może się kiedyś dorobimy czegoś lepszego, normalnego tura. No na razie jest na linkę, no tak musi być, widzowie, no bo nas nie stać na coś lepszego. Mamy tutaj również Ursusa, do którego, widzowie, takie flagi pozakładałem, żeby na ten odcineczek wam tak zaprezentować. Tak on się to prezentuje z przodu, widły. Ursusik też naprawdę myślę, że Pierwsza klasa, spisuje się elegancko. Tu moja chałupa, widzowie, tak prezentuje się chałupa, zwykła swojska chałupa, no nic specjalnego. Mamy tutaj, zrobiliśmy jakiś czas temu taki kurde tarasik, można powiedzieć, tu gumace stoją i tak dalej, wiaderko stoi. Tutaj tą ścieżką, widzowie, obok silosa, to też jest nowy nabytek na gospodarstwie, silosik. No, troszkę się w niego zmieści, niedużo, trochę zawsze coś tam się zmieści. Resztę trzymamy w stodole, która stoi, widzowie, oczywiście tutaj. Także tutaj resztę tych rzeczy no trzymamy w tej stodółce. A tutaj, widzowie, przechodzimy jeszcze do tego tutaj miejsca. Ale mogę wam jeszcze pokazać, bo tutaj mamy brameczkę, można sobie przejść. Tu jest jeszcze wyjazd z naszej obory, która tutaj stoi. Tu mamy taki wyjazd z obory. Ogólnie bardzo dla mnie będzie ważna wasza opinia na temat tego gospodarstwa. I tu mamy taki stuk bel przykrytych, starszych troszkę belek. Ale dobra, wchodzimy sobie na gospodarstwo i lecimy dalej. Co dalej mamy, widzowie? No to samochody. Ciągniki, zobaczyliście, to właśnie pora na coś jeszcze specjalnego. O, tu mamy jeszcze studnię taką na środku. No ona trochę przeszkadza, jest ciaśniutko, ona przeszkadza, ale no widzowie, jak na razie jest, to wodę czasami się z niej bierze, także elegancko. Mamy, widzowie, na naszym gospodarstwie również Poloneza. Polonez, no kurde, stary sprzęt, naprawdę. Stary, stary sprzęt, ale robi robotę, wygląda naprawdę elegancko. Tutaj tak, zobaczcie, kolory są różne. Tutaj jest kolor taki, no tutaj był błotnik jeden wymieniany, <laughs> maska jest w innym kolorze. I jeszcze, widzowie, tu z tej strony jest też w innym kolorze. No tak on wygląda ogólnie, planuję go i tak odmalować całego na inny kolor. Ten czerwony już, wiecie, trzeba coś innego po prostu tu ogarnąć. Mamy taki opryskiwacz na gospodarstwie, widzowie. Mamy również kosiareczkę. Taką, o, zobaczcie sobie, elegancka kosiareczka. No trzeba ją zremontować, bo tutaj nie ma ona tych... jak to się nazywa? No osłaniaczy, tej, jak to się, no ojejku, no wiecie, no czasami tak słowo wypadnie. Ale po prostu trzeba to ogarnąć. Tutaj też płot został zrobiony, żeby się troszkę od tego sąsiada oddzielić, bo to Mendoza. No tylko dotąd, bo tutaj jest taki, widzowie, drewniany. To przestrzeń też będzie można za jakiś czas może jakoś zagospodarować, tu drugą wiatkę dołożyć i będzie się po prostu tędy przejeżdżać do tej drugiej wiatki. Ale na razie nie ma na to kasy, widzowie, no niestety nie ma na to kasiorki. Ale z tej strony gospodarstwo prezentuje się naprawdę, no podoba mi się, kurczę, powiem wam, podoba mi się. Dobra, otwieramy stodołę, widzowie, otwieramy stodołę. Wchodzimy do stodoły. W stodole dużo nie ma, bo zboże zostało wypieprzone, tu było pełno zboża, zostało one sprzedane. No i została kupiona właśnie ta oto prasa Maskara. No, słyszałem różne opinie właśnie o niej, mówiliście mi na live'ie, że niezły garbage z niej jest i że ciężko może mieć 40 z nią.
Zobaczymy, jak 40 sobie będzie radzić. Mam nadzieję, że jakoś tam jako tako te bele będzie nią zbijać i że jej nie zagotuje podczas pracy. Mam nadzieję, że będzie elegancko. No a tutaj jeszcze kilka belek zostało, widzowie, mamy troszkę tych beleczek, słomy. No i tutaj stoi jeszcze sianko. To jest chyba, widzowie, z koniczyny albo z lucerny. Lucerny chyba, a to jest zwykła trawa. No i tak to się, widzowie, prezentuje w tej mojej eleganckiej stodole. Przechodzimy teraz dalej. Przechodzimy za stodołę. Tu wam pokazałem wszystko? Chyba tak. Maszynki wszystkie pokazałem. Czy to coś stoi? Nic. Tutaj nic. Także maszynki pokazałem. Przechodzimy teraz, widzowie, za stodołę. No i tutaj od razu zaczniemy od kultywatora. Kultywator taki pod 30, idealnie ona sobie z tym radzi, bez problemu. Tu mam taką jeszcze sadzawkę, widzowie, taki stawik. No on był kiedyś staw, on był większy, głębszy, ale z czasem nie było to dbane, widzowie, widzicie, pozarastane jest. Nikt z tego nie korzysta, nie ma nawet pieniędzy, za bardzo czasu, żeby to jakoś zasypać i zrobić to jakąś przestrzeń, dlatego takie bagno po prostu tutaj jest. Jakieś rybki może tu się jeszcze kryją, ale powiem wam, że nie wiem. No to będzie trzeba po prostu sprawdzić, z wędką przyjść i zobaczymy. Tutaj mamy taki rozrzutnik, no nie pierwsza świeżość, ale jako tako na naszym gospodarstwie będzie nam jeszcze służyć, na pewno posłuży sporo. Mamy taką beczułkę, widzowie, do gnojowicy. No też nie jest duża jakaś, ale no niestety nie możemy sobie pozwolić na jakąś większą, więc no taka beczułka musi być. Mamy tutaj, widzowie, taką oto przyczepę. No i to jest moja główna przyczepa do zboża. No widzicie, jest brudna i trzeba będzie umyć przed żniwami, przyszykować, żeby tu, wiecie, no zboża na taką brudną przyczepę nie dawać. No niestety, taka przyczepka bez siłownika, no trzeba wiadrem, kurde, zasuwać i tu przez ten otwór wywalać. No niestety, widzowie, nie ma pieniędzy, funduszy na coś więcej. Tutaj nic nie ma, można zawsze tu jakąś maszynę wsadzić, ale nic niestety tu na razie nie ma, płotek tak postawiony. To jest stary płot, więc tak to się prezentuje. A tu łąka, no a tu łąka jest. Dobra, lecimy dalej. Teraz przejdźmy już tam, widzicie co tam stoi, ale tutaj mamy silos na kiszonkę. Z opon taki zrobiony, no bo nie stać, że wiecie, wybudować tutaj murowany jak na razie. Będziemy powoli się może rozwijać. Wiecie, to jest głównie seria pod live'y, jakby na tych live'ach będziemy się rozwijać, ale myślę, żeby czasami też nagrać z tego jakiś odcinek, bo powiem wam, że to gospodarstwo mi się spodobało. No napiszcie też, czy wam się podoba. To jest ważna sprawa. Tu są krówki, widzowie. Eleganckie krówki, którym będzie trzeba troszkę słomy dać i jedzonka, bo są na razie biedniutkie, ale spokojnie damy. Mamy zgrabiareczko, przetrząsarkę taką polską, na pewno nieraz widzieliście ją gdzieś tam u siebie, także tutaj ona też u nas zagościła. Mamy siewniczek, taki oczywiście stary, to był siewnik konny przerobiony, tak mi się wydaje, ale na razie trybi, no na razie musi trybić, bo nie ma kasy na nic innego. Tu miejsce na obornik, tutaj płyta taka na obornik zrobiona, nieduża, no tak po prostu takie zrobione, żeby taki róg zrobiony, żeby jakoś tam dalej w te krzaki to nie wychodziło, ten obornik, że można było do tej ściany dopychać. A tu nasz potężny sprzęt, widzowie, klasa, no zobaczcie.
Claas Matador, stary sprzęcik, ale jeszcze działa, ale jeszcze, widzowie, działa, no tak on się prezentuje tutaj. Stoi niestety pod chmurką, bo wystawiłem go, żeby się przygotować do żniw, bo niedługo właśnie zaczynamy żniwa. Wygląd jest naprawdę niesamowity, no strasznie mi się to podoba tutaj, możemy sobie do niego nawet wejść. Zobaczycie, jak to się prezentuje. O, jak... Mogę wam nawet go odpalić, widzowie, żebyście zobaczyli. Dobra. O, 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 o. No i zatrybił, widzowie. Zatrybił, działa. Czekajcie, włączę jeszcze tą. Bo tu trzeba, poczekajcie, tu trzeba będzie, o. Dobra. Poszła maszyna. O kurde, jak na czarno Zobaczcie, jak się trzęsie. Chodzi, no co tu ma nie chodzić, widzowie, co tu ma nie chodzić? No stary sprzęt, trzęsie się cały, jak widzicie. No ale niestety, no tak to już wygląda. Dobra, gaszę go, bo jeszcze nie daj Boże, widzowie, się coś zepsuje. To będzie lipa, dobra. Cyk, obornika nie ma, będzie trzeba tu pogarniać. No i tu jest ta sterta słomy. No ta sterta słomy, która... A, taka słoma tutaj leży, tu jakiś taki... O. No ale dobra, nieważne. To mamy ogarnięte, widzowie, gospodarstwo. Wam pokazałem, jak one wygląda. Mogę wam pokazać je jeszcze z lotu ptaka, jak one się prezentuje, żebyście widzieli. Tu mamy te oczko, maszyny, stodołę, oborę. Tutaj jest wszystko, zobaczcie, na płyta na kiszonkę. Tutaj jest za stodołą, znaczy za oborą, tutaj taka jeszcze wnęka. No i tu gospodarstwo ciaśniutkie, ciasne, widzowie, ciasne, ale własne, prawda? Tak to się mówi. No te ciągniki, no to jest mistrzostwo, dobra, strasznie mi się podobają. Idealnie wpasują się właśnie w ten klimat taki polski. Mam takie wrażenie, nie wiem, czy wam się to też podoba, no ale mi się podoba. Dobra, teraz tak, widzowie, objazd pól, naszym oczywiście polonezem. Zróbmy sobie objazd pól, zobaczymy, jak to będzie się prezentować. To jest... O kurde, jak wyskoczył, skubany, jaką ma moc. Opa, i przyhaczyłem. Jedziemy na pierwsze pole, które, widzowie, jest tutaj od razu zaraz za rogiem niedaleko. I tutaj, z tego co pamiętam, widzowie, będziemy mieli pszenżyto do wykoszenia. Tutaj wyjeżdżamy sobie. Od razu uprzedzam, jak ktoś będzie pytał, to jest mapa Bzite. Także o, zobaczcie, jakie jaśniutkie, Boże, jakie jasne. Zobaczcie, pszenżytko, tutaj mamy powierzchnię terenu 0, no 23 ary, widzą, no 21 ary. 21, widzicie u góry tam, 21 ary, ale jakie, o jakie bielutkie, ja pierdzielę, naprawdę bielutkie. To tutaj mamy to jedno pole. Dużo tu nie ma, 21 arów, no to nie jest aż tak dużo. Lecimy teraz na kolejne. Na kolejne musimy jechać tutaj, widzowie, zaraz chyba w drogę polną. Bo mamy 3, czekajcie, a nie! Widzowie, mamy 4 pola. Właśnie was się pytałem na live'ie, czy mamy 3 pola, czy robimy 4, nie? I wy mi napisaliście, żeby były 4, bo one nie są duże, to żeby po prostu były 4, że jakoś to będziemy sobie powoli ogarniać. No ale no to... No ale tu jest tak, jedno. Dobrze, gadam 4, no. I lecimy teraz na te drugie. Dobra, na drugie. Tam na tym drugim jest, widzowie, rzepak.
Wszystko, jak ktoś ogląda live'a, to na pewno widzi, ale możecie, jak ktoś nawet oglądał live'a, to możecie teraz nawet pooglądać sobie, przypomnieć, jak to wszystko wygląda. Ten live był jakiś czas temu. Znaczy ja to dla was nagrywam ogólnie 22 sierpnia, ale no nie, kiedy wy to oglądacie, no to już raczej z Tunezji wróciłem. Ale dlatego tak na zapas nagrywamy, bo widzowie do tej Tunezji lecę, ale ja to nagrywam 22, a lecę 26 sierpnia. Tu zobaczcie, tu mamy takie pole malutkie z tym. Czekajcie, dobrze gadam? Tak, tutaj mamy takie pole, widzowie, z rzepaczkiem. No nie jest dużo, tutaj mamy 28 arów, troszkę więcej jak tam, ale też nie jest dużo. Także tu jest rzepaczek. Fajne pole, no 28 arów nie jest duże, ale nie jest też daleko od gospodarstwa. Teraz jedziemy na pole, które kawałek trzeba podjechać, ale w sumie też nie jest aż taki kawał, no. Wiecie, no nie da się zrobić, żeby pola wszystkie były koło mnie, nie? Koło gospodarstwa. Czasami trzeba też troszeczkę podjechać. Dobra, lecim, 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 opór, opór, oporowo, całodobowo, widzowie. Dobra, cyk, tu wjeżdżamy. No jedziemy, czekajcie, tylko muszę tak wyhaczyć, gdzie ta droga była. Gdzie ta dróżka była, co się skręcało, żeby tam dojechać. Tu gdzieś chyba niedaleko. Nie, jeszcze kawałek. I tutaj chyba... Tu! Tutaj, tutaj. Tu skręcamy, widzowie, na ten i tu będziemy jechać na te moje pole. To tam mamy, widzowie, na tym polu... Czekajcie, co my tam mamy? Żyto czy... O, czekajcie, czy pszeniczkę? Chyba pszeniczkę tu mamy. Tutaj, widzowie, chyba mamy pszeniczkę. Żyto mamy na tym ostatnim polu. Tu mamy, o, tu jest, zobaczcie. I tutaj, co jest? Tu jest, mamy pszeniczkę, dobrze gadałem. No, tu jest pszeniczka, no i tu jest 30 arów. To jest jeszcze większe pole. 30 arów to też nie jest jakoś dużo, no ale to jest chyba największe, które aktualnie mamy. 3 albo i nie, a może tamte jest... Tamte, co będziemy jechać teraz, chyba powinno być podobne jakieś. To tu... O ja pierdzielę! Widzowie, wpieprzyłem się w pszenicę. No niestety, bieg się nie wbił. Dobra, jedziemy teraz na tamte pole i tam mamy dwa pola. Jedno jest właśnie z żytem, a druga jest łąka. Tam jest jeszcze, widzowie, łąka taka. Także no zaraz zobaczymy, pokażę wam, jak to się prezentuje. Jestem ciekawy, czy w ogóle wam się to spodoba, czy byście chcieli zobaczyć też odcinki z tego, bo na live'ach na pewno tu będziemy na tym ogarniać. Zawsze chciałem mieć taką serię też pod live'y, żeby sobie, wiecie, pograć fajnie, żebyście mogli tutaj też widzieć, jak to wszystko wygląda. Tu się wjeżdża? Widzowie, nie pojechałem źle, zawracamy. No, tu coś chłopy gadają se. Posłuchamy trochę? Co tu chłopy gadata?
Robota. Że co? Że niby robię? A dobrze robisz?
Jedziemy, kłócą się, kłócą się, widzowie, kłócą się, jedziemy. Tu będzie gdzieś się skręcać w lewo, ale to chyba za sklepem.
Nie, to jeszcze nie tutaj. A, to tu trzeba jechać, to widzicie, to jest najdalsze pole. Nic nie jedzie? Nic nie jedzie, możemy trybić, o. I gazu, gaz do dechy. I tu zaraz, widzowie, będziemy... Czy to chyba po prawej, tak, po prawej stronie tu będzie. Zaraz tu będziemy skręcać w prawo na polną drogę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I tutaj, widzicie, tu trzeba kawałek na pole podjechać, bo to jest właśnie tu po prawej stronie. I tu mamy właśnie to pole z żytem. Dobrze ja jadę? Źle, widzowie, po lewej, po lewej, ale to czekajcie, to tamtędy ja mogłem wjechać? O kur... Bym przypieprzył w gościa. Dobra, i tu wjeżdżamy na polną drogę, nie po prawej, widzicie, już te pola mi się kurde pogubiły. Ale dobra, już znaleźliśmy, mamy. Czyli to z tamtej strony, widzowie, się wjeżdża. Z tamtej strony się wjeżdża. I teraz tak, sprawa wygląda następująco. Tutaj gdzie jest moje, widzowie? O kurde, tych pól tu napieprzone. Czekaj, ta, ja się chyba pogubiłem. Jakoś tam się wjeżdża? Czekaj, czekaj, czekaj. A tu nie jest moje pole? Tylko że to się chyba z tamtej strony jakoś wjeżdża? Czy z dobrej strony? To nie jest moje? Nie, to nie moje. Dobra, muszę, widzowie, zerknąć i zaraz, zaraz się widzimy. Widzowie, jedziemy. To jednak trzeba tutaj, zobaczcie, jeszcze prosto pojechać. Jeszcze prosto, mi się coś pokasztaniło. Tutaj prosto, prosto, prosto jeszcze. I to widzicie, to jest kawał drogi na tamte pola. I czekaj, i tu się wjeżdża? Jo, zobaczcie, tu się w to drogę wjeżdża, no. Jest tych zakrętów, jest tych zakamarków, no ale no co, no niestety, no dobra, i tutaj wyrywamy, lecimy, no kawał drogi jest, ale no niestety, no pola są, to trzeba do nich dojeżdżać. Dobra, i tutaj, no, trafiliśmy, widzowie, trafiliśmy. Siwy dym, tutaj, zobaczcie. Moje pole, to nie jest duże pole, bo tu jest, zobaczcie, 18 arów tylko. Żyta mamy tu 18 arów, ale zobaczcie, co tu my mamy. Tu naprzeciwko mamy, to jest ten, a tu mamy, zobaczcie, i to żyto będzie, tu jest 56 arów, to jest największe poletko, ale ogólnie tu była łąka, ja ją zaorałem i tu, widzowie, żyto na zielonkę będziemy robić. To będzie na zielonkę całe te pole, no ciekawe ile z tego wyjdzie. To na zielonkę będzie szło. Oczywiście to pole jest dzierżawe, to nie jest moje pole, to zostało wzięte dzierżawę. Więc no mamy tutaj żyto, ale to na zielonkę, a tu będzie ogólnie łąka, tak podejrzewam. Także to są moje, widzowie, pola. No to jest wszystko jak na razie. Fajnie to wygląda, no nie jest źle, no kurde. Mapka ogólnie też jest fajna, to jest mapa Bzite, tak jak już chyba wspominałem w tym filmie, także mapka jest fajna, pola są małe, są też większe, ale co dla mnie jest najważniejsze, jest najwięcej takich, dużo jest takich pól mniejszych, widzowie. I to mi się podoba, na takie małe maszyny właśnie, tak jak my widzowie mamy u nas teraz na gospodarstwie, no takie 40, 30, kombajn stary, małe maszyny po prostu, żeby robić fajnie, żeby zachować ten polski klimat, to mi się strasznie podoba.
No i jeżeli chcecie, to można nagrać z tej serii taki odcineczek właśnie z ogarniania tych pól, nie wiem, na przykład żyto na lucernę, tylko bym musiał wziąć kogoś do pomocy. Widzowie, także ktoś do pomocy, jakiegoś pracownika bym ogarnął tu z wioski, może jakiegoś pijaczka bym wziął czy kogoś, żeby tu ogarniać to sobie tak fajnie. Dobra, cyk, lecimy, tu wjeżdżamy i będziemy zaraz na gospodarstwie. No my mieszkamy na takim uboczu troszkę, widzicie, tu się tak wjeżdża, sąsiadów o, poczekaj, bo zaraz bym przejechał, no. Wjeżdżamy na gospę, naszą elegancką i mieszkamy sobie. Tutaj właśnie tak widzowie sobie mieszkam. No mam nadzieję, że wam się to podoba, to gospodarstwo, no. Czekam na właśnie wasze opinie, parkujemy, światła gasimy. No i widzowie co, czekam na wasze opinie, dajcie znać, jak wam się to podoba i czy chcecie jakieś odcinki z tego widzieć. Na pewno będziemy grać na tym, tutaj ogarniać wszystko też na live'ach, ale jeżeli chcecie, mogę też z tej serii ogólnie nagrywać. No i nie mam pomysłu na nazwę. Możecie dać też jakiś pomysł na nazwę, jakbyśmy mogli nazwać taką oto serię na takich, można powiedzieć, starszych maszynkach. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!